Czemu to mi się nie chce włączyć? O, wreszcie. Okej, dzisiaj takie nowe hasło. Performance branding. Jeśli wpiszesz to w Google, to chyba oprócz naszego wpisu nie ma nic na polskim Google. Wszystko jest z rynku angielskojęzycznego. Więc czym jest ten magiczny termin performance branding? Otóż mamy tak. Po pierwsze,
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone coffee. I koniecznie subskrybujcie.
żebyśmy zrozumieli, performance marketing i branding, czyli brand marketing. Performance marketing, czyli ten marketing efektywnościowy kontra brand. I, i jak wiesz, ja nigdy nie byłem, czy w ogóle nie jestem fanem typowego brandingu pod sam branding, czyli bez celu. Raz, że to trudno mierzyć, w ogóle tego się nie da mierzyć, to często mam takie wrażenie, że osoby e, wydają budżet na niepotrzebne rzeczy. Ten budżet, który mogliby zainwestować w typową reklamę pod pozyskiwanie leada, czy pod sprzedaż w e-commerce. I często widzę tak, że małe firmy organizują różne eventy, wydają pieniądze na długopisy, gadżety firmowe, których nawet później tak nie rozdają klientom i to gdzieś tam leży w szafkach. I dlatego jestem głównie przeciwnikiem brand marketingu, bo brand uważam, że typowo brand pod brand to może robić Coca-Cola, Nike, McDonald's, czyli oni nie muszą od razu z reklamy sprzedawać, nie musisz wchodzić na stronę i kupować na przykład zgrzewki Coca-Coli, czy kupować butów, jak widzisz reklamę Nike. Po prostu jak idziesz do centrum handlowego, to masz wiedzieć, że okej, Nike, to pójdą do nich jako do pierwszego sklepu. I to jest brand, ok? A niestety małe i średnie firmy nie mogą sobie na to pozwolić, no bo trzeba cały czas napędzać tą machinę sprzedażową. Natomiast performance marketing to jest takie działanie, które można powiedzieć skupia się głównie na konwersjach, na kliknięciach, a nie na C P M, czyli cost per mile, czyli na wyświetleniach. Czyli zależy nam na jakimś konkretnym działaniu. Ok? Czyli rozumiesz różnicę. Direct response, takie działanie, konwersje, czyli ten dół lejka, bofu, mofu, czy ten ciepły ruch generujemy. Natomiast brand marketing to jest zwiększanie rozpoznawalności marki, lojalność to jest góra lejka marketingowego. I co więcej, wskaźniki efektywności czy po prostu wydajności dla tych dwóch elementów marketingowych, brand i performance, też znacznie się różnią, bo na przykład w marketingu internetowym mamy modele atrybucji, które są wykorzystywane, żeby mierzyć zwroty, które są oczywiście generowane przez inwestycje, czy to w S E M, czy to w P P C i tak dalej. Podczas gdy na przykład mamy zespoły do brandingu, to oni przyjmują często takie modele marketingu mix. I oni w ten sposób sobie uzasadniają większy budżet na reklamę w radiu, na reklamę tradycyjną, drukowaną, czy na reklamy telewizyjne i mówią, to jest potrzebne, żeby zwiększać świadomość marki, ale tego się w żaden sposób nie da mierzyć. Z góry sorry za moje pismo, ale jak zobaczysz, to jest tradycyjna wersja, czyli mieliśmy rozdzielone to na performance i na branding, czyli rodzaj, agencja, jedna od performance'u, druga od brandingu. Oni to robili poprzez kanały T V, telewizja, social, S E O i temu podobne i dopiero my dzięki temu osiągaliśmy cel. A w obecnym modelu jak to wygląda? Najpierw określamy wspólny cel, czyli celem jest cały performance branding, czyli mamy tutaj już jedną agencję czy jeden zespół w firmie, jeśli to robisz in-house. Po określeniu celu mamy definiowaną strategię, jak ten cel osiągnąć i dopiero realizujemy ją przez kanały. <laughs> Za te rysunki to z plastyki powinienem mieć piątki w podstawówce, no ale niestety tak nie było. Więc jaka jest różnica? Często było tak, że ten performance marketing dążył do osiągnięcia swoich celów sprzedażowych, konwersji, ceny za kliknięcie i tak dalej. Wzywają mnie jak zawsze tutaj mailowo, ale odpowiem im później. Dąż, i, czyli tak, performance marketing dążył nawet osłabiając ten branding, tą lojalność za wszelką cenę, bez nacisku na L T V, czyli lifetime value, tą długoterminową wartość klienta, która dla biznesu jest mega ważna, bo jeśli sprzedasz swój produkt raz kontra, załóżmy, osoba do ciebie wraca jeszcze trzy cztery razy przez ten swój cykl życia konsumenta, no to widzisz, jaka jest różnica. A często performance marketing mm, kładł nacisk tylko na tą jednorazową sprzedaż bez budowania tej lojalności, czy właśnie mimo wszystko bez tego nacisku brandowego to L T V zawsze spadało. A branding kładł nacisk właśnie na zwiększanie L T V, czyli poprzez tą synergię performance branding tworzy nam się ten performance marketing, który raz, że jest skierowany bezpośrednio na generowanie konwersji czy na sprzedaż, a dwa na utrzymywanie lojalności, budowanie lojalności, tworzenie tych ewangelistów marki, czy zwiększanie L T V, czyli tego, tak jak powiedziałem, lifetime value. Jest jeszcze drugi taki mega wielki pozytyw, plus jeśli chodzi o to połączenie, czyli performance branding, bo samego brandu, tak jak powiedziałem na początku, nie da się mierzyć. To jest bardzo trudne. Jak zmierzyć reklamy na C P M, czy na liczbę wyświetleń, czy jakieś działania lokalne, mm, wystawnictwo na targach, bądź inne tego typu rzeczy. To jest bardzo trudne, bo to, że ktoś widzi nasze reklamy, w telewizji czy na banerach, jak mamy to później przełożyć na obecną sprzedaż? Natomiast przez połączenie działań jako performance branding mamy w to wgląd, czyli wreszcie możemy mierzyć skuteczność czy wydatki na poszczególne media. Performance branding w danym medium daje nam tyle, w drugim daje nam tyle i wtedy wiemy, gdzie możemy przekładać te budżety. I pamiętaj, oczywiście ja jestem przeciwnikiem dla M S P budowania tylko brandu. Dla mnie najważniejsze jest i dla naszych klientów, których prowadzimy w Unique S E O, w naszej agencji, najważniejsze jest to, żeby generować tych klientów, bo małe firmy po prostu muszą mieć ten napływ cały czas gotówki, żeby miały co reinwestować w reklamy. Nie mają takich możliwości, żeby wrzucić dużą sumę i wyciągnąć to powiedzmy za pół roku czy za rok. Oni muszą cały czas mielić tym budżetem. Ale z takich plusów, jeśli chodzi o branding, to pamiętaj, on ma duże znaczenie w biznesie, bo nawet jak ty widzisz reklamę, załóżmy na Facebooku, to w czyją reklamę jesteś bardziej skłonny kliknąć? Marki, którą znasz, czy takiej, której nie znasz? Oczywiście klikasz w markę, którą znasz, w reklamę marki, którą znasz. I tak samo branding wpływa na szybkość, na zdolność zakupową, bo jeśli ktoś Ciebie zna, to Ty nie musisz jemu udowadniać, co robisz, jak to robisz. Ktoś Ciebie zna, ktoś Tobie ufa i łatwiej jest jemu po prostu od Ciebie kupić. Nie ma już tych początkowych obiekcji, które my mamy w stosunku do nowej firmy. Bo powszechnie wiadomo, że duże marki cieszą się na platformach czy w działaniach S E M, w social mediach tym, że mają dużo niższy C P A, czyli cost per acquisition, koszt pozyskania klienta i mają dużo większą klikalność w swoje reklamy czy w wyniki organiczne. Nawet w Google, bo po prostu widzimy U R L w pasku, że to jest znana marka. Dzięki za dziś. Pamiętaj, żeby wdrożyć u siebie, żeby tylko nie rozdzielać tego na, na dwa osobne kanały. Musisz stworzyć jedność. Daj znać, co chcesz obejrzeć w kolejnym filmie i oczywiście zapraszam do naszej agencji Unique S E O.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.